Studia ekonomiczno-biznesowe.
W pytaniach i odpowiedziach. O czym są te studia?
Ekonomia to nauka, która bada produkcję oraz dystrybucję różnorakich dóbr i usług. W historii ekonomii dokonano wielu odkryć, które można zastosować do prowadzenia efektywnego i opłacalnego biznesu. Biznes to obszar aktywności ludzi, którzy prowadzą komercyjną działalność w obszarze gospodarki. Chcąc osiągać zyski, muszą postawić na przedsiębiorczość i skuteczność.
Co można studiować w ramach tej grupy kierunków?
Konkretnych kierunków i specjalności jest bardzo wiele. Można jednak wymienić dziedziny takie jak specjalności związane z zarządzaniem, zarządzanie, zarządzanie i inżynieria produkcji, biznes międzynarodowy, human resources. Specjalności ekonomiczne i finansowe, analityka gospodarcza, ekonometria, ekonomia, finanse i rachunkowość oraz dziedziny takie jak doradztwo i coaching, e-biznes, marketing i P R, towaroznawstwo.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi takie studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź stronę studia kropka p l. Znajdziesz tam listę uczelni prowadzących te studia, szczegółowe zestawienia kierunków i przydatne porady dotyczące wyboru uczelni, rekrutacji i studiowania.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Studia na tych kierunkach nie są dla wszystkich. Warto się zastanowić, czy dysponujesz cechami takimi jak dokładność, przedsiębiorczość, zdolności przywódcze, odwaga, determinacja, pewność siebie.
Jak przygotować się do rekrutacji na te studia?
W rekrutacji bierze się pod uwagę wyniki egzaminów maturalnych. Aby ułożyć listę kandydatów, stosuje się dość skomplikowane zasady. Odnajdziesz je na stronie wybranej przez Ciebie uczelni. Już od początku nauki w szkole średniej nie lekceważ przedmiotów takich jak matematyka, geografia, język obcy.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia zależą od zapotrzebowania na pracę w danej specjalności. Najbardziej aktualne informacje znajdziesz w serwisie praca kropka studia kropka p l.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał studia kropka p l i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tych studiach? Daj znać w komentarzu.